Cześć kochani, witajcie w nowym nagraniu. Słuchajcie, dzisiaj z troszeczkę innego miejsca. E, dzisiaj rekreacyjnie. Jesteśmy w Deep Spot. Deep Spot to miejscówka pod Warszawą w Mszczonowie. Jest najgłębszy basen w Europie, w którym możemy poćwiczyć nurkowanie. Dzisiaj jest niedziela, wybraliśmy się ze znajomymi na e, nurkowanie w Deep Spocie. Ten basen ma czterdzieści pięć i pół metra głębokości. E, jest to najlepsze miejsce treningowe prawie w całej Europie, bo w Europie chyba nie ma tak głębokich basenów jak u nas. Więc jeżeli ktoś chce zacząć swoją przygodę z nurkowaniem, jest to jedno z najlepszych miejsc, w którym można takie rzeczy poćwiczyć. Dzisiaj zapraszam na film z nurkowania. Pokażę Wam, jak wygląda Deep Spot. Eee, zejdę z kamerą pod wodę, poopowiadam troszeczkę o tym hobby. Mam nadzieję, że ten temat Cię interesuje, zainteresuje. Ja uważam, że może nie każdy nadaje się do nurkowania, ale każdy przynajmniej raz w życiu powinien tego spróbować. Ja jestem mega fanem, Tobie również polecam tego typu aktywności. Zapraszam na materiał. Ogólnie, e, aby zacząć nurkować, musicie się zgłosić do jakiegoś instruktora, który Was poprowadzi przez pierwsze nurkowanie. Jest to sto procent bezpieczne, nie ma szans, żeby komuś stała się krzywda w trakcie wykonywania tego hobby. Także serdecznie polecam, e, spróbować. Słuchajcie, no ja jestem w Deep Spot, czekam na swoje nurkowanie. Mamy nurkowanie za około dwie godziny, ale oprowadzę Was troszeczkę, e, po tym obiekcie. Wiele, e, za wiele nie zobaczymy, bo nie można tam za wiele popatrzeć, bo wszystko jest, e, pozakrywane, ale pokażę Wam, jak wygląda basen, e, zza szyby i jak to wygląda, e, w tunelu. Zapraszam. Aha, gdyby ktoś chciał wiedzieć, to takie nurkowanie kosztuje około dwieście pięćdziesiąt złotych w tym basenie. Pierwsze nurkowanie na jeziorze kosztuje około dwieście złotych z instruktorem. Schodzimy na około sześć metrów. Takie pierwsze nurkowanie jest naprawdę bezpieczne. Instruktorzy są super przeszkoleni, także zapraszam. Ja jestem tutaj z Olsztyna, z ekipą z Olsztyna, z Aquadiver i tam polecam Wam spróbować, jeżeli kiedyś będziecie w Olsztynie. Dobra, idziemy do środka. Słuchajcie, tam jest wejście na basen, a tutaj już jest sam basen. Pokażę Wam, jak to wygląda.
Zobaczcie. My oczywiście nie możemy teraz wejść do środka, no bo czekamy na swoją kolej, tam by było za dużo ludzi, ale tutaj jest tak. Tu jest basen główny, tam jest tunel, do którego za chwilę wejdziemy. I tutaj osoby sobie ćwiczą freediving, czyli oddychanie bez aqualungu, bez sprzętu do nurkowania. Zobaczcie, jak oni głęboko schodzą. Tam widzicie na ścianie jest, tutaj jest piętnaście metrów, tam jest dwadzieścia, a ten tunel okrągły prowadzi aż na czterdzieści pięć metrów. Nie wiem, czy będę dzisiaj tam schodził, mimo że mam uprawnienia na czterdzieści metrów, to prawdopodobnie nie zdecyduję się tam zejść, z tego względu, że im głębiej schodzimy, tym szybciej nam powietrze ubywa z butli, a ja mam tylko tutaj jedną butlę do wykorzystania, czyli jakieś czterdzieści minut nurkowania, czterdzieści pięć. Gdybym tam nie zszedł, a gdybym tam zszedł, to prawdopodobnie ten czas skróciłby się do około pół godziny, więc ja jako to, że, jako że jestem tutaj pierwszy raz, spróbuję po prostu sobie popływać w koło. Może zejdę na trzydzieści metrów do, do tego tunelu i wyjdę i pokażę Wam, jak to wszystko wygląda w koło. I idę do tunelu, Wam pokażę. Zaraz tam moja siostra będzie pływać, to Wam ją pokażę. Tu jest tunel, w którym można sobie popatrzeć, jak nurkowie nurkują. My zaraz będziemy się szykować do nurkowania, a Wy zobaczycie, jak nurkują inne osoby. Chwilę pokażę, jak będzie nurkowała moja siostra i później idziemy, my będziemy pływać. Miłosz jest właścicielem Aquadiver w Olsztynie. I tam jest ta rura, tam jest statek gdzieś, ale z tej strony nie będzie widać. Myślę, że echo mocno idzie, bo słychać w tym tunelu. To jest w ogóle tunel, w którym można sobie chodzić i patrzeć. O, zobaczcie, tam człowieczek sobie spływa. Następny śmiałek. Poszedł.
To ja w tym roku byłem w Siden.
Moja siostra tam macha. Jest. Zaraz będą schodzić. Tu jest moja siostra. O, tu. <laughs> O, Kasia płynie. Tu. Stopniowo, metr po metrze. Kasia podpływa.
Rekin, o, ładne. Super.
Słuchajcie, rozmawialiśmy z nurkami i mówią, że swobodnie możemy iść na czterdzieści pięć metrów, przyklepać i wyjść do góry, że wystarczy nam powietrza, także idziemy, tak?
Tak?
Idziemy, zobaczymy, jak to będzie.
Malutko.
Dobra, bierzemy sprzęt. Czy jeszcze nie sprzęt?
Możemy wziąć.
Bierzemy sprzęt i Trzymaj. I będziemy się pomału zbierać, bo za godzinę wchodzimy do basenu. Zobaczcie, jakie niesamowite zdjęcia spod wody. Tu jedno, tu kolejne, i tu trzecie, tu tak samo. Dostaliśmy bransoletki do szatni, idziemy się przebierać. Deep Spot. Ja do nurkowania mam tylko komputer, jeden z tańszych, około tysiąc sto złotych kosztuje, no i maska. I to mi wystarczy, żeby móc nurkować e, samodzielnie, że tak powiem. Oczywiście nurkuję się zawsze w parach, ale e, to pozwala na nurkowanie. Każdy nurek powinien mieć komputer, żeby nurkować. I tak wygląda ten deepspot. Tutaj mamy basen, tutaj mamy butle i cały sprzęt, który sobie wybieramy. No i tutaj wchodzimy sobie do basenu. Jak już przygotujemy sprzęt, możemy wchodzić, płynąć. Tu są oczywiście takie e, poziomem ustawione platformy, że schodzimy na pięć metrów, na dziesięć metrów i możemy się przygotować, sprawdzić, czy cały sprzęt jest dobrze przygotowany i wtedy możemy zejść głębiej. Po wyjściu z tego basenu tutaj cały sprzęt rozkładamy, e, żeby można było, e, żeby obsługa mogła to łatwo pozbierać. Zaraz przejdę się wokół basenu, zobaczymy, co widać z góry. Czy będzie widać tę głębinę. Te pontony to linki są, które są zaczepione do samego dna i można się o nie łapać i pływać przy nich, żeby trzymać poziom, bo czasami nas, że tak powiem, wywala do góry, czyli wypływa. No nic tutaj nie będzie widać niestety, bo, bo jest... A nie, widać jednak, widać tą głębinę stąd, mam nadzieję, że widać, tam jest głębina, stateczek i będziemy zaraz nurkować. Ekipa się przygotowała, zbieramy się i będziemy zaraz wchodzić, nurkować. Sprzęt, e, sprzęt jest dość ciężki, ale jak się wejdzie do wody, to już tej, tego ciężaru się nie czuje. Jeszcze raz tak to wygląda. Deep Spot w tym miejscu. Tutaj wszystkie butle, sprzęt. Bierzemy sprzęt. Wchodzimy.
Słuchajcie, my już wróciliśmy, a tak naprawdę jest kolejny dzień. Wczoraj nic nie nagrywałem już na Deep Spocie, dlatego że już byłem zmęczony troszeczkę tym nurkowaniem, bo jest troszeczkę męczące, ale jest mega przyjemne, dlatego naprawdę polecam Wam tego typu aktywność. Spróbujcie chociaż raz w życiu, a podziękujecie mi w przyszłości. Ja już kilka osób namówiłem i są mi bardzo wdzięczne. Sprzęt już się suszy, wszystko leży, zanim schowam do szafy. Jeżeli będziecie mieli jakieś pytania co do Deep Spota, co do nurkowania, piszcie w komentarzu, na wszystkie komentarze chętnie odpowiem. Pewnie jesteście ciekawi, czy czuć jakąś różnicę, czy czuć jakieś ciśnienie na czterdziestu pięciu metrach głębokości. Nie, w ogóle nic nie czuć. Nie ma różnicy w odczuciu, czy jesteśmy na pięciu, dziesięciu, czy na trzydziestu, czy czterdziestu metrach. Oczywiście jest różnica w fizyce nurkowania. Nie możemy sobie tak po prostu wypłynąć z czterdziestu metrów na powierzchnię, bo, bo takie zachowanie jest naprawdę niebezpieczne, ale gdybyście rozpoczynali nurkowanie, nikt Was na taką głębokość nie zabierze, nie ma takiej możliwości. Najgłębiej pójdziecie na sześć siedem metrów, gdzie jest naprawdę ultra bezpiecznie i nic nikomu nie grozi, dlatego serdecznie polecam. No dobra, mam nadzieję, że ten materiał Wam się podobał. Jeżeli tak, zostawcie łapkę w górę, subskrybujcie kanał i do zobaczenia następnym razem. Cześć!